Bullseye.
Cześć, witajcie, z tej strony Magmus99. Dzisiaj, jak widzicie, jesteśmy w Terrarii. No i mamy armię goblinów, więc tak na szybko włączyłem nagrywanie. Sobie tylko kliknąłem na autopauzę, żeby móc zrobić, no, rozpocząć odcinek. No więc to będzie taki krótki odcinek, jak sobie będziemy bili armię goblinów. No więc dobra, możemy zaczynać. Okej. Dobra. Zastanawiam się, czy ile razy zginę przy tym odcinku i czy w ogóle zginę. Ja oczywiście mam zamiar nie ginąć, no ale nie wiem, czy to będzie możliwe. Ale teraz jak tak patrzę, to myślę, że spoko z tym, naprawdę moim bardzo fajna broń. To. Eagle Wild Thorn. Bo naprawdę jest bardzo przydatna, może atakować wielu jednocześnie. No i mam wszystkie zombie na jeden strzał. No i jeszcze mi uzupełniają many ci przeciwnicy. O, no pięknie, po prostu idzie pięknie. No mnie troszkę biją. Dobrze, że mam to ognisko, mi się przynajmniej trochę regeneruje życie. Dobra, tak sobie na lajcie sklepiemy tutaj tą armię goblinów. A, oczywiście niedostępne. Chociaż mogę chyba przez... He. Co myślałeś, że będziesz dobry i się ukryjesz, nie? Ja też mogę strzelać przez bloki. Wow, heal jakiś. Nie mam nic do healowania. Dobrze. A, już po mnie. No. Dobra, odrodzimy się tam i walczymy dalej. No chodź. No. Nie? Dobra, tego załatwię, żeby nie było problemu z nim. Bum, bum, bum. O, tak. Pięknie, po prostu tutaj ten damage nie nadąża z pokazywaniem się.
Jakbym jeszcze miał coś, co, wow, co mnie by chroniło przed strzałami. No tak jakby trochę nie mam. No właśnie. Co? Gold coin? No, muszę sobie to schować, bo. No nie, nie, nie spodziewałem się, że będę miał gold coina. No, no spoko. Quick stack. A, nie zdążyłem. Dobra. One moment. Nie, znowu zginąłem. No, tutaj mnóstwo tych sorcery. Dobra, teraz tak dostaną. Bum, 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 bum. No, oczywiście już uciekają mi tutaj. Jak tylko zacząłem się do nich zbliżać, to nie, ich tutaj nie ma. Dobra, tamtego. Dobra. Padli. No, znowu mnie. A wcześniej mi lepiej szło, no. Najwięcej mi ci robią chyba ci łucznicy. Bo ci jakoś nie tak strasznie, ale. No nie! Nie, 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 nie. No, bierz się, głupi łuczniku. Przynajmniej jak ich atakuję, to nie mogą we mnie strzelać. To jest zaleta. Quick stack. O, już mam 3 gold coiny. Spoko. Głupki. W ogóle jak teraz zapewne ktoś już zauważył, się dorobiłem meteorowego seta. O, tam mogliście teraz sobie... A, super. Zobaczyć. Sacred Wooden Arrow. To wygląda. O, ale dostają, ale dostają. Bez szans. Widzieliście to? 480 copper coinów zdobyłem na tej jednej tutaj serii. No, znowu. Aha, no wiem, czemu tak szybko ginę, bo nie mam od 240, tylko ze 100 HP mi idzie. No to dlatego. O. Dobra, wygraliśmy tutaj. Wybijemy wszystkich do końca. No. Dobra. Pozbieramy wszystkie łupy.
Tamten sobie spadł już gdzieś, więc nie będziemy się już nim przejmować. Chociaż może go trafię jeszcze. Doleci to tam, może i doleci. Jest, dobra. To jeszcze wezmę to. Dobra. Tam już nie sięgam. Oczywiście łażąca ryba ciągle mi na tym świecie pada. Po prostu ciągle, już nie mogę tego. No, 4,5 gold coina, spoko. Dobra, to będziemy chyba po prostu kończyli. Ja wam to jeszcze tutaj pokażę jakich rzeczy tutaj się... O, włócznie dostałem. Demonic Spear. O, ja cię... Tiriri. Up. To jest fajne. Fajnie to wygląda. Chodźmy jakiegoś coś tym zaatakować. Żebym wam pokazał zastosowanie. Dla tych, którzy nie wiedzą. Na przykład jakąś chodzącą rybę. Chociażby. O, albo latającą. O, widzieliście, jak tamten dostał ładnie. Na to nie trzeba zwracać uwagi, że celowałem w tego bliżej i po prostu przypadkowo tamtego trafiłem, ale mogliście fajnie zobaczyć zastosowanie. Naprawdę fajna jest ta broń. A, no dobra, no to chyba będziemy po prostu kończyli. No więc ja się... O, to chwila. Zaraz skończymy. A? Ja go tam trafię, no. Muszę tylko sobie kawałek dalej jeszcze. Jeszcze kawałek dalej. O nie, głupek. No i co? No, nie uciekaj. Ja tutaj chcę cię załatwić. A no, widzieliście, jakby miał trochę dłuższy... O! I właśnie najlepsze jest to, że to zadaje dużo damage'a. Jak widzieliście tutaj 47 damage'a dostał ten slimik. Z tego co wiem, to na im dłuższą odległość strzelam, tym więcej tego damage'a jakby w ramach nagrody za to, że trafiliśmy. O, żabka. Dobra. Okej, to ostatni slime i kończymy. Hop. No. Patrz, tak też mogę go załatwić. O. No dobra. No więc lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. To był Magmus99. Cześć!